Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga z wyjazdu nad morze. Dzisiaj w nocy jadę nad Polskie Morze do Niechorza, dojeżdżam do e, mojej rodzinki. Oni są w sumie już tam prawie tydzień w tym Niechorzu. E, ja dojeżdżam dzisiaj w nocy i będę w sumie przez kolejne pięć chyba dni. Tak, pięć, sześć dni. Um, Także dojeżdżam na ostatni tydzień wakacji dosłownie, bo w przyszłym tygodniu, bo jest w sumie sobota wieczór, w przyszłym tygodniu będzie już ostatni tydzień wakacji, masakra. Ale z jednej strony fajnie, że jadę właśnie teraz, bo siedząc w domu pewnie myślałabym, o Jezu, zaraz szkoła, ostatni tydzień już, a tak wychilluję, um, posiedzę nad Polskim Morzem, mam nadzieję tylko, że pogoda dopisze, bo w tym tygodniu jest bardzo słaba pogoda, z tego co wiem. Od dwóch dni naprawdę nie mogę się doczekać już tego wyjazdu. Cieszę się, że już jest sobota wieczór. Humor gituwa! <laughs> E, w sumie mam jeszcze godzinę do wyjścia. Em, no, także już niewiele i mega się cieszę z tego wyjazdu. Jakoś tak, nie wiem, ja kocham Polskie Morze. Jakoś tak wakacje nad Polskim Morzem, niby oklepane, nie wiem, ale jednak nie pojechać nad Polskie Morze, nie, ja lubię Polskie Morze. Byłam e, w Łebie w lipcu w, e, z obozem. Pogoda dopisała, no i wróciłam i szczerze mówiąc tak już stęskniłam z tym Polskim Morzem i stwierdziłam, dobra, to ja też dojeżdżam nad to morze. E, no. Druga najważniejsza rzecz, jaką w sumie muszę tam zrobić, w sumie pierwsza najważniejsza rzecz, jaką muszę tam zrobić, ale druga z racji tego, że cieszę się, że jadę, to jest to, że w końcu zjem gofra, bo od jakichś dwóch tygodni mam ochotę na takiego nadmorskiego gofra. A ja mówiłam rok temu w którymś tam vlogu w wakacje, że kocham gofry, zwłaszcza nad morzem. No więc już się nie mogę doczekać, e, aż jutro zjem sobie tego gofra. <laughs> Dobra, ja już kończę, idę tam dokończyć to, co muszę zrobić, e, a z wami widzę się jutro. Rano przyjechałam, nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Morze ładne, ale nie mogę wchodzić do wody. Korzystam z słońca i robię krzyżówki. Specjalnie kupiłam sobie nową krzyżówkę na podróż. Teraz miałam na sobie czapkę z daszkiem, ale pasuje mi do mojego dzisiejszego fitu, więc... Yy... No, więc sobie ją ubrałam i generalnie powiem wam, że Tak wymarzłam na tej plaży, że musiałam wrócić do domu. I myślałam, że nic się nie opaliłam, a jestem tak czerwona na twarzy, że masakra. Było tak wietrznie, było strasznie zimno. Jest ogólnie gorąco, ale był tak okropny wiatr, że ja miałam całą gęsią skórkę i musiałam wrócić do domu. Yy, I zauważyłam, jak bardzo czerwoną mam twarz. Akurat daszek zasłania mi, bo mam pół czoła yy, czerwonego, a pół białego. Całe szczęście daszek właśnie mi zasłania. I teraz będziemy szli sobie na kolację jakąś, bo jestem już mega głodna. I może później gdzieś tam pokażę swój outfit, bo dzisiaj jakoś tak ładnie się czuję. Czuję się sama z sobą ładnie i mam wrażenie, że ładnie wyglądam i w ogóle, no. Także e, czekając w ogóle na moich rodziców, skorzystałam z pogody e, i w ogóle już mi się włosy napuszyły. I z tego, że mój outfit pasuje do auta mojego taty i porobiłam sobie przy nim zdjęcia. To są w sumie moje pierwsze zdjęcia przy tym aucie. No, serio. Więc jak będą jakieś ładne, to pewnie wstawię na Instagrama. Może mi oczywiście wleciała rybka. Na szybko jestem mega zawiedziona, ponieważ byliśmy teraz na pączkach i ja sobie kupiłam Kinder Bueno i był pusty. Naprawdę, był pusty. Miał tylko kapkę, kapkę nadzienia i nic więcej. I mega się zawiodłam, bo wszyscy mieli pączki z nadzieniem, a ja nie. A miałam na niego ochotę i więcej już tam nie pójdę, serio. Ale za to jadłam przepyszne lody i jutro jak na nie pójdę, to wam je pokażę. Do domu po kurtkę skórzaną, bo się wystroiłam. Sukienkę na ramionczkach, e, w której byłam w klubie, biegłam w Łebie. <clears throat> mm, mogliście ją zobaczyć na zdjęciach u mnie na Instagramie. No, ale jest mega wiatr. I wszyscy są poubierani, a ja nie jestem. Ja jestem wręcz rozebrana, bo ta sukienka jest taka króciutka i w sumie cienka i w ogóle. Znaczy no nie jest krótka, ale jest cienka. No. <clears throat> Ale zaraz też nie będę. Dzisiaj w sumie na plaży byliśmy krócej niż wczoraj, bo właśnie ja w sumie tak wróciłam wcześniej, bo mnie mega brzuch bolał. E, bo wiatr jest straszny, jest gorąco. Jest gorąco, ale wiatr jest straszny. Ale dzięki temu w sumie szybko mi włosy wyschły. Jak możecie zauważyć, jakie siano.
Najlepsze lody, które wam przed chwilą tutaj nagrałam. I to jest smak Snickers i wczoraj jedliśmy. I one są po prostu przepyszne. Ja smakują jak ten baton Snickers. Wczoraj, dosłownie przed tym lodem, jadłam tego batona i one naprawdę tak smakują. One są nawet takiej konsystencji jak ten baton, takie, takie jakby ciężkie, maślane, nie wiem jak to nazwać. No naprawdę, one smakują jak ten Snickers, taki batonik. Są przepyszne. Dzisiaj ja go nie biorę, wczoraj go jadłam, ale dzisiaj go nie biorę, bo jakoś mi jest za zimno na loda. Później sobie kupię gofra. Ale polecam wam, jak byliście tutaj w Niechorzu, bo są the best. W Niechorzu y, mamy latarnię morską, tutaj widzicie. Ale y, dzisiaj na nią na pewno nie wejdę, bo jest straszny wiatr i po prostu chyba nikt nawet nie wchodzi. Nie da rady wejść. Ja na niej kiedyś byłam, jak byłam ze szkołą. I jedna z takich mniejszych, na których byłam. <laughs> Ja ogólnie uwielbiam wchodzić na latarnie morskie. O, tam są moje rodzice. Uwielbiam wchodzić na latarnie morskie, po prostu kocham. I byłam prawie na każdej latarni morskiej w Polsce. Yy, jeszcze w kilku nie byłam, więc na pewno będę musiała wejść. Na tej właśnie już byłam raz, czy dwa? Raz, raz byłam. No więc y, będę teraz y, drugi raz na pewno na tym wyjeździe. I na pewno wtedy coś nagram. Idziemy właśnie na latarnię morską, bo jest przepiękna pogoda. Yy, I może później do motylarni, ale to w sumie jeszcze nie wiem, bo ja muszę zrobić yy, bardzo fajne fotki. O kurde, jedzie auto. <laughs> Muszę zrobić bardzo fajne... W ogóle mam koka, ale go nie widać, bo sobie uczesałam takiego mega niskiego, a zawsze sobie czeszę takie mega wysokie. A, już mi się nie chciało poprawiać. No i potem muszę iść na zachód słońca. O dwudziestej dziewiątej jest zachód słońca, więc muszę iść na niego. Motylarnia niestety dzisiaj z powodów technicznych do siedemnastej. Więc jutro tu przyjdziemy. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwadzieścia sześć. Także kończę, bo się muszę skupić na liczeniu. Dziewięć schodów do takiego drewnianego momentu. Trzy zostały tylko takie, ale sto sześćdziesiąt dziewięć już za mną. Niechorze. Tu mamy jezioro, a tu mamy morze. Przepiękne widoki, uwielbiam wchodzić na latarnię morską, ale było tyle ludzi, że za bardzo nie było jak nagrywać, bo wąsko, pełno ludzi, tak nie chciałam za bardzo nagrywać, nawet zdjęcia sobie nie zrobiłam, masakra. <laughs> Ale sto sześćdziesiąt dziewięć schodów tych ceglanych plus trzynaście yy, metalowych.
Dzisiaj trip do Dziwnówka, nadmorskiego miasta mojego dzieciństwa, bo pogoda jest taka średnia, zostało w sumie nam dzisiejszy dzień i jutrzejszy, a bardzo chcieliśmy przyjechać do Dziwnówka, więc jesteśmy. Miasto ogólnie, miasto powiedzmy, miasteczko, wiocha, nie wiem jak to nazwać, się mega zmieniło na przestrzeni lat. Ja totalnie inaczej zapamiętałam sobie yy, Dziwnówek, a trzy lata temu jak przyjechaliśmy tutaj tak na jeden dzień właśnie, tak jak dzisiaj, to byliśmy w szoku, jak to miasteczko się zmieniło, jak się unowocześniło, to jest niewiarygodne. Jestem ciekawa, jak dzisiaj, po tych trzech latach, kiedy tu ostatni raz byłam, jak wygląda ta miejscowość. Na pewno jest nowocześniejsza niż była trzy lata temu i nowocześniejsza niż ja tutaj jeździłam z rodzicami, bo byłam malutka, jak tutaj przyjeżdżałam. Rok w rok, a potem przestaliśmy. No i jakoś tak już nie przyjeżdżamy tutaj. Robimy dzisiaj tripa po nadmorskich miejscowościach. Był Dziwnówek, teraz jesteśmy w Dziwnowie. E, tutaj zjemy sobie obiad, później Pobierowo, maybe Trzęsacz. Także nad Bałtykiem jak nie ma pogody, to się spaceruje i się zwiedza. A że my już tutaj wiele zwiedziliśmy przez tyle lat, to spacerujemy. <laughs> Teraz w Pobierowie. Złapał nas trochę deszcz i jesteśmy na lodach. My z mamą mamy e, sernik, sernik, sernik z malinami, a Wika i tata mają te snickersy, co u nas, bo tutaj też były.
Z malinami. One są najlepsze.
Ale ten też jest pyszny, smakuje jak sernik na zimno z malinami. Zobaczcie, jakiego fajnego gofra sobie zamówiłam.
Croissant z Nutellą. To znaczy, ale jaka?
Zobaczcie, jaką fajną sobie kupiłam ośmiorniczkę. Ogólnie chciałam już sobie kupić w Łebie, ale zapomniałam o nich. Taką, ale tu jest różowa. Ta różowa mi się nie podoba, bo ja chciałam niebieską. Ale niebieska tu była średnia. I sobie kupiłam taką. So cute! Chciałam tutaj niebieską, ale tak jakoś nie podobały mi się. A ta w sumie była spoko.
Tak, te z koroną były.
Co? A ty masz taką?
Nie, z misiem.
Aha. O, słodziutki. Ja bym chciała całą rodzinkę. Tatę, mamę.
Stary ładny, bo George był słaby.
Gdzie <laughs> stary? Tu jest ta Pepa, ale nie ma George'a nigdzie. Ten był ładny.
Ej, myślisz, że to niedużo... O, ja mam tego.
Albo ten żółty był śliczny.
Za te z Pepy trzy dychy nerkę.
Ej, tam był taki duży, ładny, różowy, duży. Taki mega duży. A, dobra, nie mam takiego. Jest to śliczne. Nareszcie idę do motylarni, ale teraz czekam w kolejce, bo jest ogromna. I pada deszcz.
Przepiękny cytat na zakończenie tego filmiku.